Siemanko! Po dłuższym czasie witam Was. Witam, witam. Właśnie zaprowadziłem córunię moją kochaną do przedszkola. No, witam Was serdecznie w nowym roku. Dzisiaj mamy, który dzisiaj jest? Nawet nie wiem, powiem Wam szczerze. Który dzisiaj mamy? 8. 8 stycznia. No, a ja jadę. Gdzie? Ciekawe, co? To dlaczego, wielu się pewnie zastanawia, dlaczego ten nierób pracy nie jest? Dlaczego wozi się zamiast pracować? A to wam wszystko zaraz opowiem. Teraz najpierw jadę zatankować. Zatankuję, a później wam wszystko opowiem, co i jak. No, teraz mamy czas chwilę pogadać. Tak jak wam mówiłem, czekaj, czekaj, ściszę trochę. No, tak jak widzieliście już, jedziemy do Stuttgartu. A dokąd? Do sądu. <laughs> Tak, jedziemy do sądu. Czemu? Już wam opowiadam. Mi się wydaje, w listopadzie było, miałem stłuczkę. Chłop wyjechał mi z podporządkowanej na autostradzie, z wjazdu na autostradę. Tak na łuku, prosto wyjechał, bo była ciągła linia, wyjechał mi prosto pod koło. No i go tam stukłem lekko, w korku staliśmy, tam nie było żadnej prędkości, nie? Mi się wydaje, że jechałem może maksymalnie 10 na godzinę, ale to i tak tak szybko to chyba raczej nie było. No i go tam lekko stukłem w dupę. Znaczy w bok w sumie, bo mi się wcisnął pod koło. No i miesiąc temu przyszło pismo, że do sądu, nie? Jako świadek. Mi się wydaje, że... O, chwilę, przepraszam, telefon. Wróciłem. Na czym skończyliśmy, nie pamiętam. Dobra.
Jak już zacznę od początku może. Jak już widzieliście, jadę do Stuttgartu. A, mówiłem wam, że do sądu, nie? Że o właśnie, już pomału mi się przypominacie, skończyliśmy, że no wjechał mi i dostałem właśnie list niecały miesiąc temu, że mam zgłosić się do sądu jako świadek w sprawie wypadku, nie? No i co się okazało? Takie ja mam, z tego co tam poczytałem, takie mam wrażenie, że on po prostu nie chce mandatu przyjąć, nie? No ja mandatu nie chcę przyjąć, to oni mu sprawę do sądu dali. No i ja tam muszę jechać, przez co musiałem wziąć jeszcze tydzień urlopu. Ma to jakiś sens? Ma, bo fajnie sobie posiedzę, 3 tygodnie w domu będę siedział. Już w sumie został mi, jeśli zostały się parę dni ostatnich. No ale nic nie zrobisz, takie właśnie życie jest z Niemcami, nie? Wszystko kończy się w sądzie. Obsranym. No ale mam nadzieję tylko jedno. Będzie łatwo, gładko i przyjemnie. Szybko, cak, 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 cak i do widzenia. Jest. Dojechałem. Trochę za szybko, jeszcze posiedzę w aucie. Mam jeszcze ponad godzinę. Ale to wiecie, jak to w Stuttgarcie jest, nie? Obsrano może być, no. Tak więc na razie jestem tu. Parking jest. Parking euro 50 za godzinę. Tak więc ja sobie tu poczekam jeszcze trochę, później wjadę na parking i pójdę szukać tego wszystkiego. Bo może być ciężko. No i co, mordeczki, po wszystkim, nie? Przyznał się, no ani nie było po posiedzeniu. Wszedł, zawołali mnie, powiedzieli, że jest odwołany, znaczy, że się przyznał. I po wszystkim. I na darmo przyjechałem, to jest najlepsze, miałem urlop i nikt mi za ten urlop nie zapłaci, no bo powiedzieli, no co, urlop wziąłeś, to masz pecha, jakby to tak krótko powiedzieć. No nic, ja wracam do domu. Z tego miejsca życzę wam szczęśliwego nowego roku. Wszystkiego, czego sobie życzycie tylko, nie? Wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia dla was, dla waszych rodzin. No i w poniedziałek zaczynam robotę i widzimy się w następnym tygodniu. Na razie, bajo.